Dzień dobry, dobry wieczór. Witam na moim kanale Lektury z Biblioteki Osiedlowej. Dzisiaj chciałbym mówić o książce Michała Legana Duchowe espresso, która została wydana przez wydawnictwo WAM w ubiegłym roku. Michał Legan to Paulin, filmoznawca, doktor habilitowany teologii, ale równocześnie filmoznawstwa, ponieważ pracę doktorską i habilitacyjną, z tego co zdążyłem przeczytać o nim, pisał łącząc wątki teologiczne z wątkami filmoznawczymi. Zestawiał m.in. twórczość Zanussiego i twórczość Karola Wojtyły, twórczość naukową i poetycką. Pisał o kinie Andrzeja Rublowa i o teologii pastoralnej. Odkrył w sobie powołanie, studiował w Krakowie, ale śluby wieczyste złożył w Częstochowie na Jasnej Górze. Książka ta wpadła mi w ręce niedawno, jako że tata mój chodził na rekolekcje w Tarnowie, na rekolekcje Michała Legana i tę książkę mi właśnie polecił, co czynię w tym momencie. Duchowe espresso to połączenie niezgłębialnej tajemnicy czegoś niezdefiniowalnego, czyli oceanu życia duchowego, nieskończonego, z małym łykiem kawy, bardzo szybkim. To połączenie rodzi w konfuzję, by nie powiedzieć sprzeczność. Jak w małym łyku kawy można zawrzeć nieskończoność. Ten paradoks jest oczywiście paradoksem literackim, znanym chociażby z wierszy Williama Blake'a czy Wisławy Szymborskiej o tym, że w ziarenku piasku odbija się niekiedy, czy zawarty jest cały wszechświat, co zresztą już jest zawarte w najważniejszej księdze świata, czyli w Ewangelii.
Że w tym, co małe w ziarnku gorczycy, zawarte jest Królestwo Boże. Owo duchowe espresso byłoby właśnie połączeniem tego, co małe i tego, co nieskończone. Dodam, że tego rodzaju próby podejmowane są często. Mówię tu o kroplach ewangelicznych profesora Zbigniewa Mirka, zawartych w numerze Ziemi Lanckorońskiej, Kropla Ewangelii. Również takie szybki rzut, szybkie spostrzeżenie, szybki błysk, szybka obserwacja. Ta książka Michała Legana Duchowe espresso narodziła się wskutek jego działalności na kanale YouTube. Ja obejrzałem kilka filmików i rzeczywiście są to filmiki niesłychanie krótkie, jednominutowe. Moglibyśmy powiedzieć potocznie takie strzały do bramki, bardzo celne, często, najczęściej kończące się bramką. Oczywiście mniej lub bardziej efektowną, ale ów kapłan zawsze trafia w światło bramki i niemal zawsze strzela gola. Jeśli chodzi o gola, no to są to takie, można powiedzieć, rzuty karne, powiedzielibyśmy, z małej odległości. Powiedzielibyśmy, łatwo strzelić karnego, ale zarazem trudno. Trudno, ponieważ mała forma wymaga jednak niebywałej dyscypliny myślowej, umiejętności zawarcia w kilku zdaniach esencji tego, co najważniejsze. Jak powiedział Czesław Miłosz kiedyś, więcej waży jedna dobra strofa, czy nawet jeden dobry wers, niż ciężar wielu pracowitych stronic. I tę książkę Duchowe espresso można czytać w różny sposób. Ja akurat czytałem ją linearnie, ponieważ mój tryb lekturowy jest raczej trybem linearnym zawsze, ale to nie zawsze się sprawdza, ponieważ czasem można otworzyć książkę w środku i zastanawiać się nad pojedynczymi fragmentami. Legan Pisze tak, że trafić to może niemal do każdego chrześcijanina, osoby wierzącej, rzecz jasna, ale również takiej osoby, która obserwuje świat, nazwijmy go światem literackim, jego przemiany, jego ewolucję i to dążenie obecne do jak największego ścieśnięcia i zminimalizowania formy, jakby to Miłosz powiedział, formy bardziej pojemnej, której szukał przez całe życie. Kilka refleksji, które utkwiły mi w pamięci z tej jednak grubej i bardzo obfitej i bogatej książki Michała Legana, to ta między innymi, która drażni moją przynajmniej poczciwość, jeśli chodzi o wizję życia wiecznego oraz infantylizm wyobrażeń o niebie jako wiecznej imprezie. Otóż pisze Legan, że niebo to przede wszystkim relacja z Jezusem, relacja z Bogiem, ta dojrzała. Jak pisze Legan, Jezus nie lubił sztubackiej postawy, przejawiającej się przede wszystkim w tym, jak zachowywali się faryzeusze w sposób niedojrzały. Dojrzała relacja polega na odpowiedzialności, jak ten syn proszony przez ojca, który początkowo nie chce iść pracować do winnicy, lecz później wbrew sobie jakby idzie do tej winnicy. Jak pisze Legan, to w gruncie rzeczy mądra, dobra dusza. Oczywiście dużo jest fragmentów, między innymi cytatów z papieża Franciszka, aby Ewangelię głosić wstając z kanapy, działając. Z drugiej strony owo działanie, które może być też swego rodzaju zatraceniem się w działaniu i zapomnieniem o Bogu, zapomnieniem o tym, co najistotniejsze, prowadzi też w pułapkę pracoholizmu, w pułapkę nadmiernej aktywności. To kolejny fragment, o którym pisze Legan, o wyjściu na pustynię, o wyjściu w kierunku odpoczynku. Istotny jest balans między pracą i odpoczynkiem. Jak pisze Legan, Ten, kto nie odpoczywa, grzeszy. To ważne zwłaszcza w dzisiejszych czasach, kiedy od tego odpoczynku uciekamy, kiedy chwytamy się różnych aktywności tylko po to, aby nadać jakiś mniej lub bardziej zakamuflowany czy jawny sens naszemu życiu. W czym ów sens się przejawia? Legan przytacza opowieść ewangeliczną, bardzo pięknie zresztą przez niego opisaną. Jesteście warci więcej niż wróble. Wróbel to ptak, powiedzielibyśmy, nieatrakcyjny, ptaszek mały, szary, brązowy, taki, na którego nie zwracamy uwagę. Ale to właśnie nasza małość, nasza skromność, nasze nieustające niedocenienie, jak pisze Legan, w oczach Boga jest nieważne. Dlaczego? Ponieważ nie świadczą o nas nasza praca, nasze osiągnięcia, nasze zdobycze. Świadczy o nas przede wszystkim nasza obecność. Tu kolejna przypowieść ewangeliczna o robotnikach, którzy dotarli ostatni do winnicy, a mieli płacone tyle samo, co ci, którzy przyszli pierwsi. Obecność, istnienie, to, że jesteśmy na tej ziemi, wybrani przez Boga do narodzin, jest tajemnicą, zagadką, ale jednocześnie najważniejszym argumentem, aby nasze życie uczynić sensownym i wartościowym tylko dlatego, że ono jest i jest święte. Legan pochyla się nad wieloma opowieściami ewangelicznymi, wieloma cytatami z Ewangelii, rozważa je. To na przykład przypowieść o Marcie i Marii. Kolejna, która przykuła moją uwagę, o próbie połączenia życiowej praksis, krzątaniny, ogarniania codzienności z kontemplacją. Powiedzielibyśmy vita activa, vita contemplativa. Niby nic nowego, ale jednak to, co jest zawarte w Ewangelii, cały czas jest aktualne. Cały czas owe Przypowieści ewangeliczne towarzyszą naszemu życiu, towarzyszą naszym rozpoznaniom. To, że nie możemy znaleźć czasu na myślenie, to, że poddajemy w wątpliwość samą wartość myślenia i identyfikujemy myślenie z błądzeniem często, zagłębianiem się w siebie, z ucieczką od świata. Michał Legan w wywiadzie przyznał, że wybrał zakon Paulinów z jednej prostej przyczyny, że vita activa i vita contemplativa były tam w pewnym harmonijnym połączeniu, czy powiedzielibyśmy styku, gdzie działalność wśród ludzi, działalność nazwijmy ją społeczną, nie była aktywnością, która by przesłoniła rozważania i refleksje nad Słowem Bożym i nad samym kontaktem z Bogiem. Pisze Legan, komentując Ewangelię, że we wszystkim możemy przesadzić. Możemy przesadzić odpoczywając, wtedy jesteśmy leniwi. Możemy przesadzić pracując, wtedy grzeszymy brakiem tego odpoczynku. Możemy przesadzić również w modlitwie, to też rodzaj ucieczki. W zasadzie z tych komentarzy wyłania się taki wielopoziomowy i wielowarstwowy portret, bądź też autoportret człowieka wierzącego. Kim byłby ów człowiek wierzący? To ten, wydaje mi się, który próbuje mądrze podejść do wielu spraw życiowych, co nie znaczy, że obywa się to bez wewnętrznej szarpaniny, wątpliwości i wielu ran. Pisze Legan o przypowieściach ewangelicznych, w których zawarta jest olbrzymia nauka o cierpieniu. Oczywiście najważniejszą nauką o cierpieniu jest krzyż Chrystusowy, ale i o tych codziennych trudnościach życiowych, które w zasadzie towarzyszą każdej chwili naszego bytowania. Jak być mądrym chrześcijaninem? Na to pytanie możemy starać się odpowiedzieć, czytając książkę Legana.
Czytając i zastanawiając się nad właściwą postawą wobec rzeczywistości, która uczy równocześnie tolerancji na różnorodność, ponieważ przy stole eucharystycznym Jezusa jest miejsce dosłownie dla każdego. Co oczywiście nie zwalnia nas z poczucia moralnej odpowiedzialności i nie powinno prowadzić do pokusy zbyt łatwego relatywizmu i rozwadniania pierwszych fundamentalnych wartości, z których oczywiście najważniejszą jest życie ludzkie. Ta opowieść Michała Legana rozpisana na wiele poszczególnych kryształów takich, nazwałbym je kryształami komentarzy ewangelicznych, jest w zasadzie próbą dotarcia do tego, czym jest ów łyk tego espresso. Co nam daje? Czy daje nam wzmocnienie? Wzmocnienie czego? Poczucia życia, poczucia rzeczywistości? A może nie? Może tylko wręcz przeciwnie, pobudza w nas wątpliwości, szarpaninę, zmaganie, jakieś ukryte traumy, rany. Ale jest jednak on konieczny. Codziennie rano łyk Ewangelii, na przykład z kanałem Michała Legana na YouTube, są też inne, jest Chlebak Dominikański, jest kanał Wojciecha Jędrzejewskiego, też są takie krótkie krople ewangeliczne, łyki tego słowa. To może nic z pozoru w nas nie wywoływać, ale jednak zostawić w naszej świadomości, w naszej duszy, powiedzmy, pewien osad. Osad, z którego później coś będzie owocować. Jak pisze Legan, Jezus przychodzi do nadłamanej trzciny na pustyni, by potem w wyniku mozolnego procesu przerodziła się ona w mocne, silne drzewo.
Tak też być może też o tym jest ta książka, by nie bać się codziennych kryzysów, bo choćby taki trzydniowy, trwający kryzys może przyczynić się do tego, że możemy narodzić się jakoś na nowo. Zresztą każdego dnia chyba pijąc ową kawę, kawę ewangeliczną, możemy narodzić się jakoś na nowo. Wartością wielką tej książki jest brak dopowiedzenia, brak takiej fundamentalistycznej jednoznaczności przy jednoczesnym zachowaniu bardzo mocnego moralnego korzenia, ale i otwartości na różnorodność jakby człowieka w jego zmienności, w jego postawie interpretacyjnej, w jego metamorfozach, w jego przemianach, w jego nieuchwytności. To połączenie tego, co stałe, z tym, co zmienne, wydaje mi się cechą tych mini komentarzy ewangelicznych, które, dodam, są niezwykle ciekawą formą literacką, a komentują one najważniejszą księgę świata i jednocześnie pomagają w codziennym życiu. Są rodzajem porady życiowej i mądrościowego przewodnika po naszej codzienności i jej trudach. Dlatego bardzo serdecznie polecam książkę Michała Legana. Bardzo dziękuję i do zobaczenia w następnym filmiku. Pijmy duchowe espresso.